Jadę do koszmarnego domu.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Pies. Dzisiaj gramy sobie w tego grę, który podesłaliście mi w komentarzu, a jest to clusmy Ninja, słuchajcie, a dzisiaj wracamy, jest to nowy film na tym kanale, słuchajcie, dzisiaj, no słuchajcie, powrócimy sobie dzisiaj na tym nowym kanale, bo chciałem kiedyś, żeby nagrał clusmy Ninja, mam nadzieję, że będzie, jeżeli ma trochę zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, podajcie na jego Instagram, tam pojawią się wyniki. I co, za chwilkę zaczynamy, no i no za chwilkę zaczynamy, bo za chwilę coś muszę zrobić.
Do twoi ludzie, skąd mam?
Okej, słuchajcie, już w ogóle zaczynamy sobie, tutaj trochę go ninja ulepszyłem. Tutaj mam trochę czwarty level, bo sobie tam chwilę uzbierałem. No i co, no tak wygląda mój ninja, bo sobie go trochę zmieniłem.
Jutro mam prezentację, a
No tak wygląda nasz ninja. Możemy go ruszać za nogę i tak go rzucać, patrzcie. Spadł. Może go trochę oddalę.
zabijałem już za niej.
Oddalę go może trochę. Dobra, no tak wygląda moja gra. Słuchajcie, więc mam nadzieję, że mnie za to nie zjecie.
Na ostatniej prostej
Jak to mówiło się. Pieprznąłem go. Dobra. On tak jakoś wstaje. Dobra. Jep. Padł. Leży.
Zegar tyka. Musimy skończyć na
On tak wstaje jakby, nie? Sobie trochę coś mówię. O, mamy tego Lucky Blocka. Mogę może normalnie boksować, takie tam. Dobra.
Kładziemy 3 godziny w łazience.
O, jakiś mieczyk dostaliśmy.
Skoro płacą.
O, możemy go tym bić, patrzcie.
Śmierć 2 dni.
Możemy go tym bić, patrzcie.
Skoro prace postępują, to wziąć się za
Dobra. Jest ok. Wprowadzamy go tu z powrotem.
To wyrzuć
Trochę go wyrzucę, o. Niech wstanie. To wstań, halo. Wstań tutaj, bo my czekamy od razu.
Nic nie trafi.
Gdzie ty idziesz? No chodź tu, dobra.
Szaleństwo.
Okej, dobra. Mamy tutaj już sobie trochę parę ogarnąłem tutaj, o. Mamy na przykład worek bokserski i patrzcie. O. Dobra.
Chciałem spróbować. Bez powodzenia.
Dobra. Poczekajcie jeszcze chwilę.
Marketingu.
Takie słuchajcie, bo coś tutaj mi się troszeczkę zlagowało, teraz możemy zaczynać naszą walkę. Podejść do worka. No.
Do prezentacji ekipa jest
<laughs> Jaki debil! Nie umie uderzyć worek. Dobra. No uderz, uderz.
Trzecia
Kopnij go w dupę, pa.
Zostało sporo pracy.
No! Ta gra jest troszeczkę śmieszna.
Miarę i tak jest już źle.
Pa. No co ty kopnąć nie umiesz?
Ściany są ciemniejsze.
No. <laughs> Ale jaja ty, pa, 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 pa.
Wiem co robię.
No, no, a ten człowiek nie...
Się sprzedaży.
<laughs> On go nie umie kopnąć, ty. No!
Nie krytykować.
O.
Już ci się odechciało? Już mi się odechciało, dobra. Wiem, jak to mogę naprawić.
Zatem zakup to powinien ją wykopać.
Dobra.
Zaczynam się o niego martwić, bo nie wiem, w czym inni
Dobra. I teraz wezmę rękę i patrzcie.
Zobaczymy.
Powieszę go do góry. Potem spadnie, pa.
Załatw jakieś oferty. Amy we mnie nie wierzy. Udowodnię jej, że potrafię sprzedać ten dom z zyskiem.
Dobra, on niech tutaj przyjdzie. Jeszcze bliżej.
Próbuję przeliczyć wydatki.
Jeszcze bliżej.
Nie wygląda mi
Jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej.
2000.
Co ty, żartowałem? Dystans. No. Dobra.
Pani wieś 2 miesiące.
Dawaj. Mogę w dupę klepnąć.
Sprzedać ten perfum to będę miał.
<laughs> Dobra, nieważne. Okej, dobra. Co my tutaj dalej mamy? Trampolinę.
Michał zbierał i zbierał na te korki.
Ja go wezmę tam po prostu. Na trampolinę wrzucę. No nie mi na trampolinę weź ty. No!
Kochani dorośli, skoro dorośli chcieli pozwolić dzieciom robić swoje, załóżcie im konto Mobi z aplikacją Moje ING. Niech uczą się oszczędzać.
Okej, niech teraz tu wejdzie. Dobra. On wchodzi. Dobra, niech on wejdzie. Dobra. Nie możemy go tak tutaj ruszać.
Każdy ma swoje grzeszki.
Dobra. Dobra. No ty kurde do papa.
Tylko zadzwoń 600 100 100, bocian pożyczy to jest kto?
Jep! Ty kurwa mnie nie denerwuj, tylko skacz. No. No. Grzeczny.
Tylko poznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się.
Chodź teraz. Możemy też piątkę dać. Uwaga. No. No. Piąteczka, wszystko to. Dobra. No bo może go też bić. <laughs> Pa, po jajach mu można dać. A po nodze mu dam, pa jeb.
90 gramów pomidorów w każdym takim słoiku, więc nie ma miejsca na żadne zamieszki.
Jaki on te, pa w dupę i w dupala, i w dupala, i w dupala. Amadema, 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 amadema. Dobra, nieważne. Z tego co pamiętam, to jeszcze możemy go tutaj przebrać. Ale możemy też później odblokować tą dziewczynę, jak będę miał piąty level. A ją to może tylko odblokować, jak tą Kirę będziemy mogli odblokować tylko jak będziemy mieli 25 level. A
Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do
Lili będziemy mogli odblokować tylko w piątym levelu.
naszą wieczór zdrowy.
No może to takie coś może jest i dalej. Dobra. Jeb go na dach. A nie udało się jeszcze raz. No chodź tu. Chodź tu, nie denerwuj mnie. Bo zaraz cię... No. Dobra. Jeb, kurwa. Jeb, kurwa, 3-0. Dobra. Podszedł, dobra. Jeb, kurwa, 3-0. Patrz, go zrzucę z dachu. Kurwa, kurwa, kurwa. Zdołałeś, debilu. Pa, jeb. Jeb. <laughs> Można go tak wrzucać. Pa. Jeb. <laughs> Przepraszam, przepraszam, naprawdę, okej. Okej, co to jeszcze można z nim robić? Pa. Jeb. Dobra, nie. Przepraszam, może się tak śmieję, ale naprawdę to mnie rozwesela. Dobra, pa. Jeb. Jeb. <laughs> Dobra, nie będę się aż tak śmiał jak debil. Pa, rucha podłogę. Pa, jeb. Pa na ławkę, pa. Jeb z ławki, pa. Ej, zrób jakieś salto, pa. Jeb. O, zrobił salto! Koleś, dobra, chodź. Ja cię zaprowadzę tak o. Nie wygłupiaj się, pa. Konie, oni cię wylecą, pa, chodź. Nie za głowę, nie za łeb. Nie za nogę, nie chcę za nogę. O. No nie za rękę.
Czy wiecie, że identyczne ubezpieczenie tego samego może w jednej firmie kilka więcej?
O. Dobra. Dobra. Jeb. Czekaj. Jeb. Jeb. O. Tak o, pa.
Mówi i tanio dowiesz się,
Jeb. O. Jeb, pa. Jeb.
najlepszą ofertę na i samo może być o kilka.
Jeb. Jak on się złapał, czekaj.
Mówi tanio.
<laughs> Nie wierzę w to. Dobra. Przepraszam, że się śmieję. Pa, jeb. Aż mi zlagowało. Pa. Pa, go zrzucę, czekaj. O, dobra.
Plany zagraża twojemu życiu.
Chodź tutaj. <laughs> Przepraszam, przepraszam, naprawdę. Ale ja się śmieję z tego, jak on śmiesznie chodzi, tak o, patrzcie. <laughs> Jak taki prawdziwy ten, no nie? Dobra. Pa. Jeb!
Głową się podtarł. Jak gołą dupą na ryj. <laughs> Dobra. Pomogę go tak ciągnąć za rękę, pa, jeb. Jak mamusia, za maka. To gdzie ja go wypieprzyłem? Tego geja. Przepraszam, że ja tak mówię. Dobra. Jeb tego geja. <laughs> Nie, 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 nie. Jeb tego geja. Dobra. Dobra, podcieram go. Może. A się popłakałem. No słuchajcie, no można ni to tak... Słuchajcie, można ni to tak rzucać i wszystko jest takie, jakby to powiedzieć, normalne. Dobra, to jeszcze można tutaj. Ja mogę go rzucić, o. Prosto na ryj, pa. Jeb! <laughs> On śmieszy skacze, dobra, słuchajcie. Co on oczy zamyka? Co ty oczy zamykasz, co? Jeb cię po pysku, ty geju. Ty kebabie jebany, zaraz zrobię z ciebie mumię, geju. Geju złodzieju. Pa, jeb cię po ryju, pa. No wstawaj! Kurwa, ta gra jest zjebana czasami. Ta gra jest zjebana czasami. Jeb. Ty, on odbił się od tego. Od chmur się odbił. Pa. On się odbił od nieba się odbił. Ty, jeszcze raz, pa. No co ty, geju, robisz? Spierdalaj. Dobra, spadł. Jeb, kurwa. Co ty? O, patrzcie, on takie... Jeb, Superman. Supermana zrobi debil jebany. Bo. Jeb! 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 Jeb się odbił od ściany. Dobra, niech wstanie. Chodź tu, geju, złodzieju. Chodź tu, geju. Dobra. Słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli wam podoba się, zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, patrzcie się na Instagram, tam pojawią się wyniki, także do widzenia!